Dawno temu, daleko na wschodzie, żył sobie pewien ubogi, lecz bardzo grzeczny chłopiec o imieniu Aladyn. Żyjąc ze swoją mamą, Aladyn wykonywał najtrudniejsze prace, podróżował bardzo daleko, aby zarobić na życie. Pewnego dnia wyruszył w daleką podróż, aby znaleźć i sprzedać banany na bazarze. Nagle natknął się na schludnie ubranego mężczyznę z brodą i mrocznym spojrzeniem. Mężczyzna, trzymając złoto w ręce, powiedział.
Witaj, chłopcze, jestem starym przyjacielem twojego ojca. Chciałbyś dostać złotą monetę? Złotą monetę? Nawet jakbym zbierał banany całe życie, to bym nie zarobił tyle pieniędzy.
Mężczyzna powiedział Aladynowi, żeby ten zszedł do tunelu pod kamieniem i robił to, co mu powie. Aladyn pomyślał, że to bardzo proste zadanie. Razem popchnęli kamień i ujrzeli pod nim tunel. Będąc szczupłym i zwinnym, Aladynowi udało się przejść przez dziurę. W środku widział schody prowadzące w dół. Zszedł tam i zobaczył, że cała jaskinia jest oświetlona przez jedną starą lampę. Nie uwierzył własnym oczom. Jaskinia była wypełniona drogimi klejnotami, złotem i przeróżnymi skarbami. Będąc w szoku, Aladyna przestraszył krzyk mężczyzny z góry.
Lampę! Widziałeś lampę? Zgaś ten płomień i przynieś mi lampę.
Z tego całego skarbu i złota, które tam leżało, Aladynowi ciężko było uwierzyć, że jedyną rzeczą, jakiej pragnie ten mężczyzna, to jakaś stara, nic nie warta lampa. Teraz Aladyn zaczął się bać. Aladyn wziął lampę i zaczął wspinać się po schodach, ale zanim zrobił cokolwiek, mężczyzna znowu krzyknął.
Daj mi szybko tą lampę!
Aladyn nie potrafił zrozumieć jego zachowania.
Najpierw chcę stąd wyjść. Jeśli teraz nie dasz mi tej lampy, zamknę cię w tej jaskini na zawsze.
Teraz Aladyn wiedział, że ten mężczyzna to same kłopoty.
Nie, najpierw chcę się stąd wydostać. Dobra, sam chciałeś. Hej, czekaj, co ty robisz?
Przez przypadek mężczyzna upuścił swój pierścień, który wpadł do jaskini. Zasłonił wejście do jaskini kamieniem i zostawił tam Aladyna. Aladyn zobaczył pierścień na ziemi. Jak tylko podniósł jego pierścień i go założył, z wielkim hukiem cała jaskinia wypełniła się różową chmurą, a w niej pojawił się olbrzym. Aladyn ze strachem spojrzał na olbrzyma.
Wypowiedz swoje życzenie, a ja je spełnię. Jednak nie zapominaj i pamiętaj, że masz tylko trzy życzenia.
Chcę być w domu.
Dobrze, chłopcze.
Aladyn błyskawicznie pojawił się w domu. Widząc syna, który pojawił się znikąd, mama Aladyna zaczęła krzyczeć. Aladyn wytłumaczył mamie, co się stało. Mówił, że nie był w stanie zabrać złota, ale zabrał tą starą lampę. Chcąc wyczyścić lampę, Aladyn zaczął ją pocierać. Nagle dym wydostający się z lampy zaczął wypełniać pokój, a w nim znikąd pojawił się dżin.
Uhu, wow, człowieku, utknąłem w tej lampie na setki lat. A ty mnie uratowałeś. Tak więc wypowiedz swoje życzenie, a ja je spełnię.
Zaszokowani i sparaliżowani, Aladyn i jego mama wpatrywali się w dżina, a on powtórzył, co powiedział.
Wypowiedz swoje życzenie, a ja je spełnię. W takim przypadku przygotuj dla nas stół pełen pysznego jedzenia i picia.
Nagle pojawił się wielki stół na środku pokoju z pysznym jedzeniem, owocami i słodkościami. Od tego dnia, dzięki magicznej lampie, cokolwiek życzyli sobie Aladyn i jego mama, stawało się prawdziwe. Żyli bardzo bogato i szczęśliwie. Upłynęło sporo czasu. Pewnego dnia, kiedy Aladyn przechodził przez bazar, zobaczył piękną księżniczkę Jasminę, córkę króla na srebrnym tronie niesionym przez żołnierzy. Od razu się w niej zakochał. Poszedł do domu opowiedzieć to swojej mamie. A ona z pomocą dżina przygotowała skrzynkę pełną złota i poszła do zamku. Powiedziała strażnikom, że przyniosła prezent dla sułtana. Kiedy prezent bardzo mu się spodobał, poprosił o rozmowę z nią. Kiedy mu opowiedziała o miłości syna, sułtan poprosił, aby udowodnić zamożność i władzę posiadaną przez Aladyna.
Jeśli twój syn chce ożenić się z moją córką, musi przysłać do mnie 40 sługów, który każdy będzie niósł skrzynkę z drogocennymi klejnotami, a za nimi ma być 40 żołnierzy, którzy będą ich bronić.
Usłyszawszy życzenia sułtana, mama Aladyna wróciła do domu smutna, ponieważ wiedziała, że nawet dżin nie będzie w stanie spełnić takiego wielkiego życzenia.
Aladyn podniósł lampę, potarł najmocniej jak potrafił i pojawił się dżin.
Więc wypowiedz swoje życzenie.
Aladyn powiedział, czego życzył sobie sułtan. Dżin klasnął 3 razy i nagle zaraz obok nich pojawiło się 40 sługów ze skrzyniami pełnymi skarbów i 40 żołnierzy do ochrony. Następnego dnia, widząc wszystkie dary, które przysłał Aladyn tuż przed swoim zamkiem, sułtan był pod wrażeniem. Zastanawiał się, jak bardzo bogaty jest Aladyn.
Chcę, aby moja córka żyła w wielkim i drogim pałacu. Tylko w ten sposób będziesz mógł ożenić się z moją córką.
Aladyn powiedział dżinowi życzenia sułtana, a dżin spełnił je od razu. Aladyn nie potrafił uwierzyć własnym oczom. Piękny i drogi pałac pojawił się tuż zaraz obok jego domu. To było niesamowite. Sułtan pomyślał, że nie będzie w stanie znaleźć bogatszego męża niż Aladyn. Aladyn i Jasmina wzięli wielki ślub, który trwał całe 3 dni. Każdy usłyszał o szczęściu i bogactwie Aladyna, ale Aladyn i jego mama nic nie mówili Jasminie o dżinie. Pewnego dnia handlarz przybył pod pałac Aladyna.
Stare lampy, stare lampy. Kupuję i sprzedaję stare lampy. Kupuję wszystko, co stare.
Jasmina usłyszała handlarza i pomyślała, że jeśli wymieni starą lampę na nową, to Aladyn będzie bardzo szczęśliwy. Dała mu magiczną lampę, a on jej całkiem nową. Właściwie ten handlarz to ten sam zły mężczyzna, który uwięził Aladyna w jaskini, od której to wszystko się zaczęło. Kiedy dostał lampę, od razu rozkazał dżinowi przenieść zamek bardzo daleko wraz z Jasminą. Kiedy Aladyn wrócił wieczorem do domu, pałacu tam nie było i wiedział, że musiało wydarzyć się coś naprawdę złego. Ich stary dom dalej tam stał. Pobiegł natychmiast do środka i znalazł stary pierścień z jaskini. Jak tylko go założył na palec, znów pojawił się olbrzym w chmurce.
Wypowiedz swoje życzenie, jednak nie zapominaj i pamiętaj. Zostały ci tylko dwa życzenia do wykorzystania.
Zabierz mnie do Jasminy natychmiast!
Jak tylko skończyli rozmawiać, pojawił się w zamku i od razu się schował.
Jego żona Jasmine usługiwała temu złemu mężczyźnie, a on trzymał magiczną lampę w swoich rękach. Kiedy nikogo nie było w pobliżu, Aladyn znów założył pierścień i pojawił się olbrzym.
Wypowiedz swoje życzenie, jednak nie zapominaj i pamiętaj, zostało ci tylko jedno życzenie.
Niech ten zły człowiek zapadnie w głęboki i długi sen.
Jak tylko skończył mówić, pobiegł do swojej żony. Jasmina patrzyła na złego mężczyznę ze strachem. Kiedy zobaczyła Aladyna, od razu była szczęśliwa. Aladyn opowiedział Jasminie całą historię od początku. Jasmina słuchała go z wielkim zaciekawieniem. Aladyn potarł lampę raz jeszcze i pojawił się dżin.
A więc wypowiedz swoje życzenie. Wyślij tego złego człowieka daleko stąd, żeby nigdy nie mógł nas znaleźć.
Śpiący mężczyzna nagle wyparował. Aladyn poprosił dżina, aby ten postawił pałac w jego stare miejsce.
Zabierz nas i pałac do domu.
Pałac leciał na niebie i wylądował na swoim starym miejscu. Z pałacem na swoim miejscu Aladyn znów był przy swojej mamie. Aladyn, jego mama i księżniczka żyli długo i szczęśliwie. Pewnego razu gdzieś nieopodal nas żyła sobie rodzina państwa Darling. Mieli oni trójkę dzieci: Jasia, Michała i Wandę. Wanda często opowiadała mamie o tym, jak Piotruś Pan gra na flecie w jej pokoju. Jej mama zawsze twierdziła, że to tylko wyobraźnia Wandy, ale nigdy nie potrafiła zrozumieć, skąd się wzięły liście w pokoju Wandy. Wanda mówiła, że to liście Piotrusia Pana. Pewnej nocy rodzice wyszli i dzieci zostały same w domu. Dzieci poczuły się senne i poszły spać. W tym czasie Piotruś Pan po cichu wszedł do ich pokoju i zaczął szukać liści, które zostawił. Wtedy Wanda się obudziła. Piotruś Pan, czekałam na ciebie. Nikt nie chce uwierzyć, że istniejesz naprawdę. Wanda oddała liście, które schowała dla Piotrusia Pana. Naprawdę bardzo go lubiła. Przyszyła liście do jego ubrania.
Wando, chciałabyś, żebym ci opowiedział wspaniałą opowieść o mojej przygodzie?
Nie chcę słuchać o przygodach. Chcę jedną przeżyć naprawdę. W tej chwili w oknie pojawiła się mała przyjaciółka Piotrusia Pana, wróżka o imieniu Dzwoneczek.
Oczywiście wiedziałam, że cię tu znajdę. Planujesz nową przygodę beze mnie?
Dobrze wiesz, że to niemożliwe, abym zrobił coś bez ciebie.
Wanda obudziła swoich braci. Kiedy się obudzili, popatrzyli na Piotrusia Pana i Dzwoneczka ze zdziwieniem.
A więc jesteście gotowi, aby lecieć?
Dzwoneczek rozsypała magiczny pył i wszyscy zaczęli unosić się w powietrzu. I po chwili wszyscy razem opuścili dom. Lecieli w kierunku Nibylandii. Po długiej podróży w końcu dotarli do Nibylandii. Były tam syreny, dzikie zwierzęta, Indianie, piraci, a nawet zaginięci chłopcy. Naprzeciwko nich znajdował się najniebezpieczniejszy z nich wszystkich, kapitan Hak. Hak był najgorszym wrogiem Piotrusia Pana. Spowodowane to było tym, że kiedy pewnego razu walczyli, Piotruś Pan odciął dłoń kapitana Haka, a olbrzymi krokodyl ją zjadł. Razem z dłonią połknął również jego zegarek i od tamtej pory krokodyl zawsze tyka jak zegarek. Dlatego kapitan Hak zawsze wie, kiedy krokodyl się do niego zbliża. Patrząc przez swoją lornetkę, kapitan Hak dostrzegł Piotrusia Pana i dzieci obserwujące go ze wzgórza. Natychmiast wydał rozkaz, aby wystrzelić z armaty. Piotrusiowi i dzieciom było bardzo trudno uchronić się przed kulami.
Dzwoneczku, zabierz dzieci w bezpieczne miejsce, a ja rozprawię się z hakiem.
Dzwoneczek była bardzo zazdrosna o Wandę, więc chciała trzymać ją jak najdalej od Piotrusia Pana. Korzystając z wymówki, zostawiła Wandę na wzgórzu, a Jasia i Michała zabrała w bezpieczne miejsce na plaży. Zagubieni chłopcy, którzy żyli na wyspie, zobaczyli Wandę i pomyśleli, że jest wrogiem, więc ją zaatakowali. W tym czasie Piotruś Pan walczył z kapitanem Hakiem, ale kapitan, widząc zbliżającego się krokodyla, który zjadł jego rękę, uciekł w popłochu.
Kiedy Piotruś Pan wracał, zobaczył zranioną Wandę leżącą na kamieniach. Zrobiło mu się bardzo przykro. Zagubionym chłopcom też zrobiło się bardzo przykro, kiedy zdali sobie sprawę, że zraniona dziewczynka to przyjaciółka Piotrusia Pana.
Zostawiłem ich pod twoją opieką.
Dzwoneczek też było bardzo przykro. Zrozumiała, że to, co zrobiła, było złe. Bardzo przepraszam, Piotrusiu, to już nigdy się nie powtórzy, obiecuję. Chłopcy zrobili piękny dom dla Wandy i jej braci. W nocy wszyscy siedzieli razem i słuchali opowieści Wandy. A Piotruś Pan pilnował drzwi wejściowych do domu. Pewnego dnia, kiedy odpoczywali na kamieniach, zauważyli piratów. Piraci porwali córkę wodza Indian. Piotruś Pan wraz z chłopcami pobiegli jej na ratunek i stoczyli wielką bitwę z piratami. W końcu udało im się ocalić dziewczynę i zaprowadzili ją do wodza Indian. Po tym dniu Indian, Piotrusia Pana i zagubionych chłopców połączyła bardzo bliska przyjaźń. Dodatkowo wódz zlecił swoim dwóm najsilniejszym wojownikom, aby chronili chłopców. Oczywiście to strasznie rozwścieczyło kapitana Haka.
Pewnego dnia cię pokonam, Piotrusiu Panie, i nie będziesz w stanie uciec.
Pewnej nocy, kiedy Wanda opowiadała historię o swojej rodzinie, Piotruś Pan zdał sobie sprawę, jak bardzo Wanda i jej bracia tęsknią za domem. Więc powiedział im, że jeśli chcą, mogą wrócić do domu, ale on zostanie. Kiedy wszyscy przygotowywali się do długiej podróży i pakowali swoje rzeczy, zostali zaatakowani przez piratów. Piraci pojmali chłopców zaraz po tym, jak złapali Indian w pułapkę i uwięzili ich. Piotruś Pan spał w domu i nie wiedział zupełnie nic o tym, co się wydarzyło. Kapitan Hak zobaczył, że Piotruś Pan śpi, ale nie potrafił otworzyć drzwi do jego drewnianego domku. Więc rozlał truciznę, którą przyniósł pod drzwiami Piotrusia Pana, co spowodowało, że Piotruś Pan spał godzinami. Przespał cały dzień, a kiedy się obudził, zobaczył dzwoneczka. Po tym, jak opowiedziała mu o wszystkim, co się stało, Piotruś Pan i dzwoneczek pobiegli na ratunek.
Kiedy dotarli na kamienne wzgórze, zobaczyli, że nie ma tam piratów, ale kiedy przeszli na drugą stronę, widok ich zaszokował. Zobaczyli Wandę, Jasia, Michała i zagubionych chłopców przywiązanych do drewnianych pali oraz kapitana Haka trzymającego w ręku płonącą pochodnię.
Powiedzcie swoje ostatnie słowo. <laughs>
Wanda jako najstarsza zaczęła mówić. Drodzy przyjaciele, moje ostatnie słowa do was to będą słowa, które powiedziałyby wam wasze mamy. Jeśli by tutaj były, powiedziałyby wam, żebyście się nie bali oraz żebyście byli odważni. Nie bójcie się, dobro zawsze zwycięża. Zawsze. Słowa Wandy bardzo rozwścieczyły kapitana Haka, więc zabrał ją na statek i przywiązał do masztu. W tym momencie Dzwoneczek i Piotruś Pan zdołali uwolnić chłopców. Indianie wraz z wodzem przybyli na pomoc. To bardzo uszczęśliwiło Piotrusia Pana, ponieważ z ich pomocą ocalili chłopców. Nadszedł czas, aby uratować Wandę. Piotruś Pan i zagubieni chłopcy pobiegli na statek kapitana Haka. Było tam tylko kilku piratów i kiedy zdali sobie sprawę, że zostaną pokonani, wyskoczyli ze statku.
Nie masz się gdzie schować, Hak. Poddaj się!
Piotruś Pan i zagubieni chłopcy zaczęli iść w stronę kapitana Haka, sprawiając, że ten się cofał i nagle usłyszał dźwięk. Ten dźwięk, którego tak bardzo zawsze się bał. Kiedy kapitan Hak się odwrócił, zobaczył, że krokodyl czeka na niego, aż wpadnie do wody.
Pomocy!
W momencie pobiegł na drugą stronę statku, wyskoczył z niego i zaczął płynąć tak szybko, jak tylko potrafił. Piotruś Pan i zagubieni chłopcy zaczęli się śmiać. <laughs> Od tej chwili statek kapitana Haka należał do zagubionych chłopców, a kapitanem został Piotruś Pan.
Załoga czeka na twoje rozkazy, kapitanie Piotrusiu, panie. Odpływamy!
Chłopcy rozwiązali liny i postawili żagle.
Dzwoneczku, spraw, żebyśmy lecieli do domu państwa Darling.
Dzieci, słysząc to, były bardzo szczęśliwe. Wanda, Jaś i Michał bardzo tęsknili za rodzicami i nie mogli się doczekać, kiedy ich zobaczą. Kiedy dzwoneczek rozsypała swój magiczny pył, statek nagle zaczął się unosić i leciał na niebie.
Wanda nie mogła się doczekać, kiedy dotrze do domu i opowie rodzicom o Piotrusiu Panie, dzwoneczku i o Nibylandii. Od tamtego dnia Nibylandia stała się ich drugim domem, a Piotruś Pan ich najlepszym przyjacielem.